No siema widzowie, dzisiaj będziemy omawiać pełny y, anano kolor. Y, to jest, y, wy chyba już widzicie y, tu o kogo chodzi. Mam go jak coś na patesie. Teraz nasz y, ten jest taki horrorowy, a ja zrobiłem z tym po prostu multiverse. A jak jest jeszcze i zanim możecie zrobić sobie screena tego i węs tu, tu i potem to zmienić do tej postaci i będzie wam to. Zamknę to was też. No, a ja jestem zainteresowany tym tematem. E, wiecie, co to jest? Tak, to nie jest pies. To, to wysoka wolą jakieś psy. A to jest taki typu, taki, to jest taki zwierz. Teraz chyba to dobrze wyjść. No, mówię, a to jest takie całkiem ciekawy temat. <coughs> A wiecie, co to jest? Mm. Oj. A mi powiedz, zna się takie coś jak The Bullet One Phenomenon? No, myślę, że będą znać to. To jest The Bullet One Phenomenon. No, tu macie rysunki i to jest takie śmieszne jak to. I to jest takie, tu macie też takie analogie horrory, to jest chyba taki pan, e, a nanokolory on też robi. A ja go pozdrawiam i warto go subskrybować. No i tu jest nasze, o to. To jest Opibelt.
Yy, to są jakieś bossem, to w ogóle też nie jest bossem. Widzicie, jak to wygląda. A to nie jest temat na dzisiaj. Temat na dzisiaj to już szybko wam pokazuję. To oczywiście jest analog horror z tym oto panem. I teraz wam pokażę, jak można zrobić. To jest mój <laughs> kolega. Znacie go chyba z TikToku.
Sano-białe. Dzisiaj znajdziemy typka, który zabił e, sześć osób. On pewnie jest tutaj, ale na serio.
Tu nas zaatakował taki gość.
Sano-białe. Dzisiaj
Chcemy do tego zrobić jakąś muzyczkę. Tu dajemy to, a nie to. Dajemy sobie muzyka. I szukamy sobie tu jakiejś muzyki. No akurat to możemy dodać. A to taka jest creepy. I teraz robi się tak. Tu wam to ładuje się. I ma się to.
Sano-białe.
O.
Dzisiaj znajdziemy typka, który zabił e, sześć osób. On pewnie jest tutaj, na serio. Sano-białe.
No, a widzowie, na razie z wami żegnamy się.
Dzisiaj znajdziemy typka,
No i subskrybujcie mnie. No i ten tylko pana robi też takie anano kolory. Może on zrobi też anano kolory. Już pokazuję z jakim panem. Z tym oto panem. I tak was takim klimatem mówię wam pa.